Witam wszystkich bardzo serdecznie. Na wstępie chciałam wszystkim podziękować za łapki w górę i subskrypcję. Będę robiła czytanie dla wodnika na grudzień 2020 roku. Karty były wcześniej tasowane i zobaczymy, jakie energie będą chciały się pokazać dla wodnika na grudzień 2020 roku. I zaczynamy. W przeszłości mamy 3 buławy, w teraźniejszości 10 denarów, w przyszłości gwiazda, karta rada 8 kielichów, środowisko, otoczenie, diabeł, trudność 6 denarów, co zrobić słońce i wynik lub rada paź kielichów. I zaczynamy. Zaczynamy od przeszłości, czyli 3 buławy, czyli już jakieś plany były, właśnie związane z jakimiś działaniami. I już po prostu tutaj w przeszłości już czekaliśmy na to, co do nas przychodzi, na te pierwsze właśnie statki, tak? Czy coś przypływa, czy nie przypływa, czy to, co sobie zaplanowaliśmy, czy to przynosi jakieś pierwsze owoce. Więc tutaj już jest takie obserwowanie i czekanie, co do nas właśnie, co do nas przypływa, tak? Czy w ogóle coś przypływa i wyciąganie pierwszych wniosków tutaj w przeszłości. Oczywiście to, jakie wyciągniemy wnioski, to rzutuje na teraźniejszość, może rzutować na teraźniejszość czy przyszłość. I myślę, że te wnioski, będą u różnych osób różnie wyglądały. Natomiast w teraźniejszości pokazało się 10 denarów. Myślę, że jest to energia, która pokazuje, żeby zwrócić na to uwagę, na 10 denarów, na system nasz. Kto jest w tym systemie, jak wygląda ten system, czy wszystko nam właśnie odpowiada, Czy właśnie chcemy tutaj dokonać jakichś zmian w tym systemie. A oczywiście to jest rodzina, przyjaciele, osoby z naszej pracy, związane także z biznesem, więc tu jest taki, ten system jest, no, jest tutaj dużo, dużo osób w tym systemie. Więc tutaj myślę, że jest to czas, w którym trzeba się przyjrzeć. Może też mówić o tym, że możemy liczyć na właśnie ten system, na osoby z tego systemu, że może one są właśnie w tym czasie, będą nam takie bardzo pomocne, przychylne i że mamy po prostu na kim polegać. Natomiast w przyszłości pokazuje się tutaj nasza energia gwiazda, więc tutaj takie, myślę, odnalezienie się, takie poczucie, że idziemy w dobrym kierunku, że ta gwiazda nas prowadzi, też poczucie właśnie takiego szczęścia, zadowolenia, też nie tylko i wyłącznie skupianiu się na sobie, ale też na innych, na dawaniu właśnie takiej pozytywnej energii też innym ludziom, jakiejś takiej może dzieleniem się jakiejś mądrością wewnętrzną taką, dawanie właśnie światu też coś od siebie, coś, co po prostu ma dużą wartość, nie tylko jest to taka wartość dla nas, dla najbliższych, ale także może być to wartość dla świata, dla szerszego po prostu grona osób. I może być to rozpoznawana to właśnie jakaś nasza wewnętrzna wartość, z którą przyszliśmy właśnie na ten świat. Natomiast karta rada jest 8 kielichów, żeby po prostu odchodzić od rzeczy, które już nam emocjonalnie nie służą. Może od jakichś przyzwyczajeń emocjonalnych, które po prostu, od jakichś przekonań, które po prostu nam nie służą emocjonalnie. Może od jakichś po prostu też może ludzi, od jakichś spraw, które nas właśnie silnie emocjonują. A tak jak mówię, no już się nie, to już się po prostu może nie sprawdza. Więc tutaj jest taka rada, żeby się przyjrzeć tym sprawom, żeby już po prostu od tego odejść. Natomiast środowisko, otoczenie pokazuje się tutaj jako diabeł, czyli to jest też to jest energia właśnie Wielkie Arkana, czyli jakieś takie zniewolenie, może jakieś uzależnienie, może tutaj dotyczyć nas bezpośrednio, że jest ktoś właśnie w naszym otoczeniu, który no po prostu czuje się jakoś zniewolony, może jakoś powiązany też z nami, czy po prostu z jakimiś innymi uzależnieniami, jakieś ta osoba może ma inne jakieś uzależnienia, może po prostu być w takim trudnym okresie takiego właśnie wewnętrznego może też właśnie zniewolenia, może się z taką energią po prostu wewnętrznie borykać. Może właśnie trzeba, może od kogoś właśnie też trzeba odejść, ale niekoniecznie. No tutaj, tak jak mówię, no może tutaj właśnie też tak może wyglądać, że ta osoba ma po prostu jakieś właśnie problemy takie ze sobą wewnętrzne, tak, że jakby no może potrzebować też właśnie tak naprawdę pomocy, tak, ponieważ ona może sobie właśnie z jakimiś uzależnieniami nie radzić. Tak jak mówię, no też właśnie może być uzależniona od kogoś, od partnera, partnerki, czy tak jak mówiłam, od pracy, od jakichś używek, no różnie tutaj wygląda. Więc ona się może borykać z tymi problemami. Natomiast jako trudność pokazuje się tutaj u nas 6 denarów, czyli może chodzić o to, że po prostu trudnością jest codzienność, żeby wykonywać właśnie tą swoją rutynę dnia, żeby była w niej też właśnie taka harmonia, żeby była równowaga w daniu w daniu i braniu, a żeby nie było właśnie, że za dużo dajemy, a też właśnie nie dostajemy i jest tutaj nierównowaga, więc myślę, że przyjrzyjcie się też właśnie temu, czy właśnie nie eksploatujecie się za mocno lub kogoś nie eksploatujecie. Więc myślę, że może tu być właśnie trudność, że brak właśnie takiej oceny, ile dawać światu siebie, ile brać też od świata, że tu może być ta równowaga po prostu zachwiana. Więc tutaj trzeba się przyjrzeć i po prostu nad tym popracować. Co zrobić? Mamy tutaj słońce. Myślę, że żeby po prostu to, co do nas przychodzi, żeby tego nie wypierać, tylko żeby jakby przyjrzeć się temu i żeby nie wypierać tego, co widzimy, I to jasno widzimy coś, tak, że coś jest tutaj, no nie jest to zagmatwane, nie jest to jakieś, to nie jest żaden księżyc, że po omacku coś widzimy, tylko po prostu no, widać coś czarne na białym i żeby tego po prostu też może nie wypierać, tak? Żeby się temu właśnie przyjrzeć i żeby to, co widzimy, jakby zaakceptować. I tutaj jako wynik czy rada mamy pazia kielichów, czyli bardzo fajna, taka lekka energia. Myślę, że właśnie, żeby wyjść do świata z sercem, żeby tego serca nie zamykać, żeby zachwycać się właśnie każdym dniem, żeby właśnie tutaj też, jeżeli już tą równowagę właśnie w dawaniu i braniu już odnajdziemy się w tej równowadze, żeby właśnie żeby zachować tą świeżość, tak? Jeżeli nawet ktoś nas eksploatował, to żeby się nie zamykać, tylko żeby jednak dalej wychodzić do świata z tym otwartym sercem i z tym zachwytem, żeby to jakby nie rzutowało na przyszłość, żeby cieszyć się po prostu życiem. Skorygować tutaj, przyjrzeć się właśnie tej równowadze, życiu codziennemu właśnie, tej rutynie, nie zamykać się, po prostu nie odwracać się od tego, co po prostu, co nam życie przynosi i żeby tego nie wypierać, a żeby przyjrzeć się i żeby mieć w sobie właśnie cały czas ten taki zapał, ten młodzieńczy entuzjazm i otwarte serce. Tak wygląda czytanie na grudzień dla wodnika na 2020 rok. Oczywiście jak Wam się podobało, dajcie łapki w górę i subskrybujcie kanał. A ja wszystkim dziękuję za uwagę. Hej!